No, zobaczymy, kto dziś wygra.
Na pewno my!
Ad solum Esperanto! <laughs> I niech wygra najlepsza szkolna drużyna. O! No gońcie za nimi! O! Będzie cud, jak dobiegną w przyszłym tygodniu.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. <laughs> Chodźmy.
Zaczekaj na mnie.
Szybciej, Olo!
Na drugi raz ja wezmę większy rower.
O, zostawiamy rowery. Olo! O nie! To chłopaki z blokowiska! Olo, przestań się wygłupiać, doganiają nas!
<laughs> Niesamowite! Niesamowite! No nie! Nie mogę uwierzyć! Brawo, chłopcy! Tylko tak dalej!
O, dziękuję, ale mi się chciało pić!
No nie. Nie spodziewałem się tego po nich.
O, jeśli chcemy myśleć o zwycięstwie, musimy szybko dostać się na przystanek autobusowy.
Na piechotę nigdy nam się to nie uda.
Zaczekaj tu.
No nie, zjeżdżaj!
Olo, gotowy?
Gotowy na co?
<laughs>
Ten pies prawie obsikał mi nogę.
<laughs> Nie wiedziałeś, Olo, że to przynosi szczęście?
Nie za dużo tego szczęścia naraz?
Tak! <laughs> Dobry pies, grzeczny.
Szczęściarz, szczęściarz! Patrz, Karolku.
Uff, w samą porę. Stop! Stop! O, dwa pod szkołę, proszę.
Dlaczego, Karolku, nie wziąłeś więcej pieniędzy?
To nie moja wina. Miej pretensje do moich rodziców, którzy skąpią mi kieszonkowego.
No i co teraz zrobimy?
Eureka! To jest to! Proszę bardzo.
Za całego funta mielibyśmy naprawdę duży wózek.
No, przestań narzekać i pchaj, dobra? W lewo! Skręcaj w lewo! Jest tam! Teraz wystarczy nam na resztę trasy. Szybciej, Olo! Do przystanku jeszcze tylko parę metrów! No! Szybciej mówię! Chcesz, żeby nam zwiał sprzed nosa? Ach, do szkoły proszę.
Ale ja niestety nie mam pieniędzy. I jak teraz wrócę do domu?
Nie wiem.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
To wszystko przez ciebie, Karolku. Nigdy nie robisz tego, co ci każą.
Milcz, robalu! Nigdy nie robisz tego, co ci każą.
O, właśnie, że robię. Zawsze robię, co mi każą. Dlatego w tym tygodniu zdobyłem aż 10 złotych odznak. A ty ile?
Och, czy to ważne?
Dokładnie 0.
To i tak lepsze niż być pieluchem śmierdziuchem. <laughs>
Mamo!
Karolku, natychmiast do swojego pokoju.
Dobra, idę.
I weź ze sobą swoje rzeczy.
Dobra, biorę.
O, czy upieczesz mi nowe ciasteczko?
Tak, skarbie, upiekę.
To niesprawiedliwe!
Nie bądź koszmarny, Karolku!
O, jesteś najlepszą mamą na świecie. A Karolek nie dostanie ani jednego, tak?
Właściwie to on...
Przecież naprawdę był niegrzeczny. Ja tego nie rozumiem. Dodajesz do ciasta marchewkę?
O tak, zawsze dodaję dużo marchwi.
To można powiedzieć, że to są marchwiane ciasteczka. Ale oboje wiemy, że Karol nie lubi warzyw.
Właśnie, że lubi, tylko po prostu o tym nie wie.
A ja znam sekret, którego ty nie znasz.
Tak, że jesteś pieluchem śmierdziuchem.
Mama upiekła nowe ciasteczka.
<gasps> Zejdź mi z drogi, robalu!
A on dalej o niczym nie wie.
Delicje! O. Lepiej zostawię jedno robalowi, bo jeszcze naskarży na mnie. O.
Karolku, czemu zjadłeś prawie wszystko?
Bo ja tak...
Bardzo się cieszę, Karolku. Upiekę więcej.
Co?
Cześć, Karolku. Masz ciasteczka?
Tak, i wszystkie są moje.
Nawet jeśli pozwolę ci pograć moim zaptronikiem?
No dobra, ale tylko jedno.
Stoi. Jeszcze jedno?
Zgoda. Zjadłeś wszystkie.
Ale były pyszne. Weźmiesz jutro więcej?
Jasna sprawa.
Cześć, Karolku. Poczęstujesz mnie ciastkiem?
Ty też?
Tak, Olo mi powiedział.
A co w zamian?
Słodycze, których tata nie pozwala mi jeść.
O, super!
Cześć, Karolku! Cześć, Karolku!
Cześć, Karolku!
Cześć, Karolku!
A, no dobra, co macie?
Z drogi!
O, cześć, Wandziu.
Daj mi jedno ciasteczko, Karolku.
Pomyślmy. Czy powinienem ci dać jedno moje ciastko? Jedno z moich po prostu bezcennych ciastek, za które inni gotowi są zapłacić mi fortunę? Nie, nie, to nie ma sensu.
Zapłacę.
O, skoro tak...
Co chcesz?
Twojego karmazynowego kordelasa do końca semestru.
Zgoda.
Razem z pirackim kapeluszem.
Stoi.
I herbatniki w czekoladzie z pudła waszego tajnego klubu. Pudło też.
Zgoda. A teraz daj.
Ciekawe, co też się tam dzieje.
Ktoś mi mówił, że Karolek sprzedaje ciastka.
Karolek? Sprzedaje ciastka? O, to się jeszcze okaże.
Powiedziałam, daj!
Karolku, jak możesz? Mama upiekła te ciastka dla ciebie. Włożyła w nie serce, a ty je tak zwyczajnie rozdajesz?
On na pewno ich nie rozdaje. Musiałam mu zapłacić i to sporo.
Spadaj stąd, robalu.
Nie.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
No? Raz, dwa, raz, dwa. Co cenimy? Nie jarzyny! Nie dla jarzyn! Tak dla fortu! Raz, dwa. O! Raz, dwa, raz, dwa. Co dla pani wartość ma?
O, na pewno nie mali chłopcy zachowujący się jak ulicznicy.
Ale...
Za moich czasów tego nie było.
O, nie!
Chodź, Amor, nie będziemy zadawać się z ludźmi tego pokroju.
Ej, Mieciu, podpiszesz się pod petycją przeciwko rozbiórce mojego fortu?
Nie wiem.
Ale wiesz, potrzebne są...
Co ty tu robisz, robalu?
Właśnie zbieram podpisy w ramach mojej kampanii Więcej Warzyw. Podpiszesz się?
Karolek? Karolek!
Karolek? Tu, na ziemi.
Co ty znowu wyprawiasz?
Protestuję, patrz.
<laughs> Trochę przesadziłeś, co?
Likwidacja mojego fortu to dopiero przesada. Nie pozwolę im na to.
Właśnie widzę. No dobra, do zobaczenia, Karolku.
A? Na razie.
A nie mogłam przypadkiem nie usłyszeć twojej rozmowy z Olem.
To twoja specjalność.
Przyszłam zaoferować swoje usługi.
Twoje usługi? <laughs> Jako kogo?
No wiesz, jako rozwiązywaczka konfliktów.
Jako kto?
Rozwiązywaczka konfliktów. Pani Kat Toporska zawsze mówi, że jestem dobra w rozwiązywaniu konfliktów.
Tak, bo to zwykle ty je wywołujesz.
Skoro nie chcesz ocalić swojego zasmarkanego fortu, to...
Czekaj, czekaj! Jestem zdesperowany. Oprócz mnie nikomu tak naprawdę na nim nie zależy. Zrobię wszystko, by go nie stracić.
Wszystko?
No tak, bardzo dużo.
W takim razie słuchaj.
Ha?
Macie już coś? Nie.
Nie wiem.
Och, przecież musi tu coś być. Szukajcie dalej. Nie ma czasu do stracenia. Mama Karolka zamówiła już pług talerzowy.
Znalazłem! Przepraszam. Jest tutaj. Jeżeli strony wchodzą w spór o grunt tytułem zasiedzenia bądź użytkowania wieczystego, niezależnie od tego, czy w dobrej, czy w złej wierze, niezależnie od ostatniego wpisu w księdze hipotecznej, dotychczasowy władający ma prawo do zachowania nieruchomości tytułem zasiedzenia.
Ej, co z tego wynika?
Że jest szansa na uratowanie fortu Karolka. Chodźmy.
Jeszcze jedno ciasteczko?
Nie, dzięki, Olo. Przez ten fort straciłem apetyt.
Ciekawe, czy Wandzia i jej ludzie coś wymyślą.
Musowo. Pamiętaj, że w wypadku porażki ona zrezygnuje z honorarium.
Ej, co to znaczy?
A to, że jeśli nie załatwi sprawy, nie dostanie honorarium.
Czego konkretnie?
Kierowania gangiem purpurowej czaszki przez cały miesiąc. I tyle czekoladek, ile zdoła zjeść.
Wow.
Dokładnie.
Halo?
Przepraszam, czy może rozmawiam z producentem programu Wielkie Wykopaliska?
Tak, szanowna pani.
To! Och, w takim razie mam coś akurat dla pana.
Tak?
Och, tak. Widzi pan, jest pewien stary fort.
Stary fort, mówi pani.
Tak, jest naprawdę bardzo, bardzo stary i grozi mu zawalenie. Należy do mojego przyjaciela Karolka. W zasadzie to on nie jest moim przyjacielem, ale na tę chwilę...
Grozi mu zawalenie, mówi pani?
Och, tak, w każdej chwili.
O, w każdej chwili?
Grozi mu naprawdę bardzo, bardzo poważne niebezpieczeństwo. A wydaje nam się, że teren, na którym stoi ten fort, jest ważnym obiektem
Archeologicznym.
Tak, właśnie, nieznanym. Chodzi nam o to, że trzeba go chronić, bez zwłoki. Dziękuję. Ha, dobrze wykonana robota. Teraz pora na część B planu A.
Czy pan jest ojcem Karolka?
Tak. Co znów zbroił?
Zawiadomił nas o ważnym
Archeologicznym.
<clears throat> odkryciu.
A, rozumiem.
Musi pan to podpisać.
Co to jest?
Oświadczenie, że nie rozbierze pan fortu bez uzyskania zgody konserwatora. Tu jest długopis.
O, nie, rozumiem.
Ha, ha! Gangu purpurowej czaszki nadchodzę!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A teraz, szanowni państwo, zaprezentują się półfinaliści międzyszkolnego maratonu muzycznego młodych wokalistów.
Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim bam bom, bim bam bom.
Dziękujemy, Damianku! To było naprawdę doskonałe. A ci z was, którzy nie osiągnęli tego stopnia doskonałości co Damianek, niechaj obserwują i uczą się.
Widzisz, Karolku, musisz tylko obserwować i uczyć się.
Jestem dumna z Damianka.
Ja, moja droga, jestem
Ma rację, ten dzieciak ma ogromny talent.
Prawda, ciociu? Babciu Gertrudo?
I co? Jakie to uczucie, Karolku?
O co ci chodzi?
Mieć brata, który jest supergwiazdą.
Masz na myśli Robala?
Który się przeistoczył. <laughs> Mam dla ciebie, Karolku, radę. Po prostu obserwuj i ucz się. <laughs>
Halo, tu rezydencja doskonałego Damianka Supergwiazdy.
Mogę rozmawiać z menadżerem doskonałego Damianka? Dzwonię z Zrób ze mnie supergwiazdę. W przyszłym tygodniu będziemy w waszej okolicy. Dede ma zadatki na supergwiazdę.
Nie, naprawdę? Panie, zrób ze mnie supergwiazdę. Powiem panu, jaki jest naprawdę DD.
No, jeżeli zaakceptuje pan nasze honorarium.
Co pan powiedział? Jakie honorarium?
To, które wypłacimy, jeżeli Dede zakwalifikuje się do finału. 500 funtów.
5?
Możemy dać więcej.
Więcej?
Skoro pan naciska 750.
700 funtów?
Niech panu będzie 1000, ale ani grosza więcej.
No dobrze.
Karolku?
Zgoda, stoi. Będziemy w kontakcie. Muszę kończyć. Jeden z moich artystów mnie wzywa.
Z kim ty rozmawiałeś?
To była pomyłka.
Robimy przyjątko. Dołączysz?
O nie, dziękuję. Położę się wcześniej.
Karolku, czy ty dobrze się czujesz?
Tak, doskonale, ale cenię sobie sen.
Teraz naprawdę zaczynam się o ciebie martwić.
Obserwuję i uczę się, mamo. Obserwuję i uczę się. Jeszcze mleka?
Tak, dziękuję, Karolku.
Muszę przyznać, że miło ci widzieć tak wcześnie na śniadaniu, Karolku. O!
Ja otworzę!
Czego chcesz, czarownico?
Przyszłam upomnieć się o swoje.
Czyli o co?
O Damianka. Przyszłam zrobić z niego supergwiazdę, więc gdzie jest?
Skąd się dowiedziałaś?
Pocztą pantoflową. To chyba oczywiste. A teraz z drogi!
W tej chwili Robala nie ma w domu. Poszedł na spacer.
Wobec tego, jak wróci, powiedz mu, że muszę się z nim zobaczyć i to szybko. Jeżeli chcemy, żeby doszedł do finału, nie mamy chwili do stracenia.
Nie ma sprawy, to na razie. Chodź już, Damianku, czeka nas wiele pracy.
Czyżby?
Tak, Damianek pomoże mi liczyć moje kieszonkowe.
Twoje?
Ruszaj się, Robalu.
O?
A co jeśli nie zechcę zostać supergwiazdą?
Właśnie, że zechcesz. Wierz mi, że zechcesz.
A kto mnie do tego zmusi?
Och, wytrzymaj. Och, dasz radę, dasz radę.
Co to? Zostań tu, ja się tym zajmę.
O tak, to moje. Moje 5 minut, całe życie sąsiadowania z tymi odrażającymi chłopakami nie pójdzie na marne. Wreszcie, Wandziu, wreszcie.
Wandzia?
O, Karolek, okłamałeś mnie, jest tam, prawda?
Tak jest.
Chcę się z nim zobaczyć.
Ten Robal to mój młodszy brat, a nie twój. Dlatego to ja zrobię z niego supergwiazdę, a nie ty.
Tak ci się tylko wydaje. Och, nie daruję ci tej zniewagi, ty!
Jak już ci mówiłem, Damianku,
Mam wybór ty czy ona?
niestety jest niewielki.
No to wybieram ciebie.
Mądry wybór, Damianku, mądry wybór. A teraz porozmawiajmy o twoim wizerunku.
Witajcie na przesłuchaniu do programu Zrób ze mnie supergwiazdę. Damianku, czy jesteś gotów?
Panie Janie, panie Janie, zbudź się już, zbudź się już. Spanie jest dla dzieci, spanie jest dla dzieci.
Dalej, skowroneczku!
Więc się rusz, więc się rusz.